Uwaga, będzie cios plecami. Siup. Moi drodzy, myślę, że tak mógł to robić. Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś znów spotykamy się z serią LEGO Hero Factory, serią, którą ja całkowicie pominąłem, gdyż przypadała na czasy mojego niebawienia się klockami LEGO. Dziś za sprawą mojego sklepu przystanklocków.pl, gdzie sprzedaję właśnie stare zestawy klocków. Wiele tych Hero Factorów się u mnie pojawia na kanale, gdyż je odbudowywuję, lądują w sklepie, sprzedaję, ale zawsze przed sprzedażą zdążę zrobić recenzję. Ten zestaw, no cóż, został już sprzedany, więc jego w sklepie nie znajdziecie. Mimo wszystko was tam zapraszam, może znajdziecie coś innego, co was interesuje, szczególnie z serii Hero Factory, tym bardziej, że tam tych zestawów jest dużo. 7156 Corroder, moi drodzy. Jest to kolejny zestaw z serii Hero Factory, ale odróżniający się trochę od tych innych, starszych, zwykłych Hero Factory, moi drodzy. Czym on się wyróżniał? Przede wszystkim wielkością, ogromnością swej postury. Jest naprawdę duży. Mamy tu bardzo dużo zielonych elementów i mamy tu bardzo dużo zagrożenia śmiercią i świadomości, że możemy umrzeć, bawiąc się tym zestawem, moi drodzy, ale po kolei omówmy sobie tenże zestaw. Zacznijmy od tego, że patrzcie, jakie on agresywne paluchy miał u stóp. Patrzcie, jakie agresywne paluchy, którymi na pewno nie jedną rzecz mógł sobie zaczepić, gdy się bawiliśmy. No kiedyś miałem papuszkę, no to ona właśnie tak potrafiła się ładnie zaczepić o coś. No i to samo potrafi tu nasz Corroder, moi drodzy. Wszystko, no niezmiennie jak to w Hero Factory czy Bionicle, bazuje tutaj na tych kulkowych zawiasach. Obydwie łydki również są identyczne. Tutaj dalej nie, to nie jest pancerz pokrywający nogę, bo często tutaj te nogi były pokryte pancerzem. Nie, to jest normalny element, który po prostu jest nożny, tak jest, czyli to już był taki klocek pancerzowaty, nie że noga i na nogę pancerz. Tutaj mamy jeszcze, to mnie szare zastanawia, no ale to jest po to, żeby udźwigiwać to tu z tyłu. No właśnie, to tu z tyłu. Wybaczcie mi, że ja nie wiem, do czego to służyło i tak dalej. Natomiast, no tak jak mówię, faktorami się nie interesowałem, ale nie muszę przyznać wam szczerze, że im więcej ich odbudowywuję, a naprawdę ich dużo odbudowywuję, bo w miksach są częste, tym bardziej zaczynają mi się podobać, moi drodzy. Spójrzmy, jaki tu mieliśmy jeden duży element, z jaką czachą, moi drodzy, przedstawiony, jaka tutaj jest czacha wielka, zagrożenie śmierci i to, moi drodzy, są niestety naklejki. Tak jest, to niestety tutaj są naklejki wszystko. No i to troszkę boli, no ale cóż zrobić. I tutaj taki element, jak widzicie, tutaj te boczne, ich jest naprawdę dużo. Właściwie ten motyw, który mamy tutaj, powtarza nam się również na łapach, bo dokładnie to samo mamy tu na łapie, dokładnie to samo mamy tu na drugiej łapie. Łapa, no właśnie tutaj na takiej przegubie, jak widzimy, przeguba tej łapy wygląda tak. No i on prawdopodobnie tym robił tak, wiecie, siup, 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 ciosając wroga, bo widzimy tu na końcówkach zaostrzone ostrza, no ostrza po prostu, które przypuszczalnie były bogate właśnie w jakąś truciznę. Jeżeli właśnie wygaduję głupotę, a wy jesteście tutaj jakimiś magistrami z Hero Factory, poprawcie mnie proszę, niejednokrotnie zdarza mi się powiedzieć jakąś głupotę na filmie, tym bardziej jeśli uniwersum nie znam, Po prostu staram się mówić to, co widzę i to, jak interpretuję dany zestaw, moi drodzy. Więc wydaje mi się, że on tutaj naprawdę mógł ostro zaciupać tego przeciwnika tą trucizną. Ta trucizna naprawdę była gruba. No i ta trucizna sącząca się z Hero Factory wcale nie oznaczała, że Hero Factory są jakieś jadowite, w sensie, że są złe i wiecie, plują jadem i tak dalej. Myślę, że absolutnie nie, naprawdę są całkiem fajne. Dodatkowo posiadał on jeszcze na jednej z rączek, o widzicie, taką wyrzutnię. Tu powinna być kulka. Ja niestety kulki do zestawu nie posiadałem w moim miksie, więc zestaw poszedł bez kulki, został sprzedany. Natomiast, moi drodzy, tutaj to działko było jeszcze dodatkowym. Pewnie to też jakaś kulka, wiecie, z kwasem, trucizną była itp. Zastanawiam się faktycznie w tym momencie wykorzystanie tego plecaka, no bo kurczę, nie wiem, to jakieś wyszczeliwane było, czy co, we wroga, ale to też bez sensu, bo to wtedy było w dół, a mogło być w górę i chyba lepiej jakby to było faktycznie w górę, mi się, moi drodzy, wydaje, no bo wtedy spójrzmy, on by, o, mógł na przykład robić jakieś uniki, siup, plecami, siup, plecami, siup, tego przeciwnika plecami, siup, uwaga, będzie cios plecami, siup. Moi drodzy, myślę, że tak mógł to robić. Natomiast no nie robił chyba, nie wiem czemu było to w dół. Chyba że wiecie, zamiast cios plecami był albo cios przysiadu, siup, i siadał na wrogu, siup, dupocios. No i on tak stał i krzyczał albo dupocios, siup, i go kuł dupociosem, moi drodzy. Może dupocios to była najsilniejsza broń Hero Factory, kto wie, dupocios trucizny, dupocios trujący to była jego najważniejsza broń. Potwór posiadał buźkę, no bo jakżeby inaczej, taką troszkę jak jednorożec, albo bardziej nosorożec, bo taka szczena to widzicie wysunięta, mocno wysunięta szczena i ten rożec. Oczywiście tu spod główki, o, możecie zobaczyć, jakbyście widzieli z jego perspektywy. Ja już wam zaprezentuję, o, tak byście widzieli, gdybyście byli tym Hero Factory. Moi drodzy, no buźka jak zwykle beznadziejna pod spodem, ale one takie miały być, no bo wszak wszystko skupiało się oczywiście na tej masce, na tutaj tym kombinezonie zewnętrznym, moi drodzy, niż na samej buźce, no bo one bez maski nie chodziły, moi drodzy. Bardzo fajny, większy konstrukt niż zazwyczaj mamy do czynienia z Hero Factory, chociaż ostatnio coraz więcej tych wielkich Hero Factory odbudowywuję, mi się to bardzo podoba, bo naprawdę są fajne, coraz bardziej lubię. I kto wie, czy kiedyś nie zacznę sobie do swojej prywatnej kolekcji Hero Factory skupywać. Naprawdę, nie wiem, to chyba tak działa, że im więcej się czymś bawisz, tym bardziej ci się podoba. 7156 Corroder, moi drodzy, Corroder chyba nie był korradorem, był trucicielem, no i mówię, ten cios z tyłu, jak już wiemy doskonale, to był jego główny atut, moi drodzy. Bardzo fajny zestaw, niestety już sprzedany, ale zapraszam was do mojego sklepu i znajdziecie znacznie więcej zestawów z Hero Factory. Zapraszam też was na inne filmiki na moim kanale, gdzie już Hero Factory się pokazywało przecież. No i mam nadzieję, że zasubskrybujecie ten kanał, bo tutaj naprawdę dzieje się dużo, jeżeli chodzi o tematy Hero Factorowe, Bioniclowe, a nawet slizer. Nie, slicerów jeszcze nie było. Kurczę, ja muszę slicery rzucić niedługo. Jeżeli już będzie odnośnik, to znaczy, że już rzuciłem. Wam dziękuję za kolejny wspólny odcinek. Widzimy się oczywiście wkrótce w kolejnych. Bye!